Cel sprintu.
Ale. No i mamy początek.
Główny cel sprintu, ale to jest...
Chwilę nas człowiek rozproszył, ponieważ ryzykował swoim życiem, ale chcieliśmy dzisiaj faktycznie kontynuować temat, który ja chyba zakończyłem w poprzednim filmiku.
Tak. Tak.
I ten temat nazywał się cel sprintu, a tak naprawdę co w sytuacji, kiedy wszystkie te rzeczy, które są w backlogu, są najważniejsze.
Mamy wiele celów sprintu. O, klasyka.
One wszystkie są ważne.
Klasyka. To ja rzucę kilka takich sytuacji, które w życiu mógłbym zaobserwować. Jak będziecie, przyjdą wam do głowy jeszcze jakieś inne, to dorzućcie swoje. Bo tak, jedna sytuacja to jest, jesteśmy zespołem, realizujemy zadania dla trzech różnych klientów, no i każdy przecież ma najważniejszą rzecz, czyli mamy trzy cele sprintu, nie? Druga rzecz to jest taka, że to, co już zapowiedział trochę Łukasz, no mamy 13 elementów w backlogu sprintu, wszystkie one muszą być zrobione w tym sprincie, więc wszystkie są celem sprintu. No i to są takie typowe dwie sytuacje, które mi się przychodzą do głowy, gdzie mamy w teorii więcej niż jeden cel sprintu. Nie? Ktoś jakieś jeszcze ktoś by chciał dorzucić?
Nie, ja bym nie chciał, ale chciałbym powiedzieć, podkreślić słowo teoria. No bo to w teorii jest więcej niż jeden cel sprintu, a tymczasem czym jest ten cel sprintu, na którym my się powinniśmy skupić, wszyscy wiemy.
A czy teoria też mówi, że celów sprintów mamy mieć
Jeden.
Dokładnie, jeden. I ma to być ten jeden najważniejszy możliwy do osiągnięcia przez zespół, uwaga, w sprincie.
w sprincie?
Więc jeżeli mamy taką ciekawą sytuację, jakiej powiedział Tomek, że no, robimy na przykład dla trzech klientów i dla nich wszystkich musimy zrobić coś w tym sprincie, bo to jest dla nich najważniejsze i na przykład dzięki temu będą mogli zaoszczędzić jakieś pieniądze, no to powinniśmy spróbować sobie powiedzieć, który z tych klientów jest dla nas najważniejszy. Najważniejszy może być ten, który nam najwięcej płaci. Najważniejszy może być ten, który będzie najwięcej tracił. Najważniejszy może być ten, do którego mamy większą sympatię i który na przykład szybciej odpowiada daje nam feedback na temat tego produktu, który wytworzyliśmy.
Okej, kij w szprychy.
Włóż.
No a co jeżeli w naszym zespole dwie osoby pracują dla tego klienta, trzy osoby pracują dla tego klienta i trzy osoby pracują dla tego klienta? I oni w ogóle się ze sobą nie komunikują. No to dlaczego ja miałbym nie dać jednego celu sprintu dla tych dwóch osób, drugiego dla tych trzech, a trzeciego dla tych trzech?
To nie jest zespół scrumowy w pierwszej kolejności.
O, mamy to.
To chciałem powiedzieć właśnie.
To mieliśmy takich parę materiałów, że to musimy się mocno wtedy zastanowić, czy na pewno mamy zespół scrumowy, bo zespół scrumowy to jest grupa osób z wspólnym celem.
Tak jest. I to
Dodam przykład, jak spojrzeć na to pod innym kątem i jaki może być inny powód takiego problemu. Ja widziałem więcej niż jeden raz, jak w dużych korpo jest zespół, który pracuje dla więcej niż jednego klienta i to są klienci wewnętrzni na przykład, czyli jest jeden jakiś tam dział specjalistów, który korzysta z pewnego oprogramowania, jest drugi. Oni między sobą jakby są różni i każdy ma swojego szefa, który oczekuje, że niedługo dostanie nowe oprogramowanie. A finansowanie zespołu deweloperskiego jest z jednego funduszu, czyli cały czas kasa idzie taka sama, a klienci jakby kłócą się między sobą, kłócą się z nami i wymagają, że nie, moje ma być zrobione pierwsze. I to jest już bardziej problem całej organizacji, że ta transformacja zwinna została przeprowadzona no, słabo, że tak powiem, i po prostu ten model skalowania jest nieodpowiedni, jeżeli mamy właśnie taką sytuację, że jest jeden jakiś fundusz finansowania, no bo wiadomo, że to wszystko i tak idzie dla naszej firmy wewnątrz, ale są niby więcej niż jeden klient, jest jakaś tam, powiedzmy, konkurencja między nimi, bo jak robimy dla jednego, to dla drugiego nie mamy capacity, a jednak jakby też nie możemy stwierdzić, że ten klient jest ważniejszy, bo od niego dostajemy więcej kasy i to jest taka trochę patowa sytuacja, tak jak mówię. Tutaj rozwiązaniem byłoby po prostu przegląd tej modeli, jakby tego modelu w firmie i po prostu zmiana. Na przykład może odpowiedzią będzie po prostu podzielić zespół na dwa totalnie osobne i niech jeden będzie dla jednego full time, a drugi dla drugiego.
To jest to, co często mówimy, że duża część problemów związanych z tym, że coś w Scrumie nie działa, jest to, że mamy źle zbudowane zespoły, produkty, bądź parę innych rzeczy, ale to temat na pewno na inny film.
To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że obojętnie czy tych podgrupek będziemy mieli 3, 5 czy 10, i tak, i tak pewnie istnieje ten jeden klient najważniejszy, dla którego będziemy chcieli zrobić coś w tym sprincie na pewno. Bo reszta może się trochę mniej obrazi, może przeżyje, może te, nie wiem, 1000 złotych kary, które będą musieli zapłacić, może będą mogli zapłacić, a może my będziemy musieli coś w zamian innego zrobić, ale zawsze będzie ta jedna najważniejsza rzecz, którą powinniśmy zrobić, niezależnie od tego, ile mamy ludzi w zespole, ile mamy podgrup w zespole i ile tych rzeczy będzie najważniejsze. Ale dlaczego tak, a nie inaczej? Ja odpowiem na to pytanie, sam sobie odpowiem na pytanie.
Dobrze.
Sam sobie zadałem pytanie i sam odpowiem. No zakładam, że ci ludzie jednak mają jakąś część wspólną, jeżeli chodzi o swoje kompetencje, nie? To nie jest tak przecież, że programista, znaczy bardzo rzadko jest tak, że programista, który działa w jednej technologii, nie będzie nic wiedział, totalnie nic nie będzie wiedział o drugiej, nie? To jest tak, że pewne podejście, pewne wartości, pewne struktury, wczoraj oglądałem taki program, gdzie były struktury, dlatego mi się to będzie calusieńki czas teraz powtarzało, one są powtarzalne, więc jeżeli by się przydarzyło tak, że mamy faktycznie te trzy grupki w ramach naszego zespołu, pracują dla trzech różnych klientów, nawet w trzech różnych technologiach, to kiedy u tego najważniejszego klienta, dla którego robimy cel sprintu, coś się zacznie palić, no to ta reszta powinna ruszyć z pomocą. To jest trochę tak jak, nie wiem, mamy pogotowie ratunkowe, straż pożarną i policję, nie? I to nie jest tylko i wyłącznie domena pogotowia, że przyjeżdża i udziela pierwszej pomocy. Pozostali też wiedzą, jak to zrobić, mimo że należą do zupełnie różnych grup, mają zupełnie inne kompetencje i działają w zupełnie różnych jakby obszarach swojego zainteresowania, ale każdy umie udzielić pierwszej pomocy, przyjedzie na miejsce wypadku i podejmie pierwszą pomoc.
Jak trzeba, to trzeba.
Tak, jak trzeba, to trzeba. Właśnie o to chodzi. Jak trzeba, to trzeba. Jak się pali, to się pali. Po to mamy mieć ten cel sprintu i po to jest jeden cel sprintu, żeby można było podjąć tę decyzję. Gdzie ją podejmujemy?
Na daily najczęściej. Zaskoczyłem was. Że musimy teraz przenieść wszystkie nasze wysiłki z tego, co robiliśmy do tej pory, na osiągnięcie celu sprintu. Szachmat.
I zakończmy tym, gdzie ustalamy cel sprintu
Cel sprintu ustalamy podczas planowania nowego sprintu.
i kto ustala cel sprintu?
Sam sobie odpowiedz na to pytanie.
No to ja sobie odpowiem. Cel sprintu ustala cały zespół scrumowy. Product owner ma pewne oczekiwania, ale to zespół jako całość decyduje, co jest w stanie uznać jako tą najważniejszą rzecz, no i zobowiązać się do tego, że jakby to zostanie dowiezione.
Pięknie. Brawo. Myślałem, że odpowiesz zespół scrumowy, a ty to rozciągnąłeś na dwa zdania. Brawo, brawo Tomek, dziękujemy ślicznie. Jest okej.